Cześć, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy i zapraszam Was na horoskop na pierwszy tydzień grudnia. I zanim zacznę, to krótka przypominajka o ofercie Black Friday na wszystkie kursy, na warsztaty, na szkołę, na pakiety sesji. Wszystko macie w opisie tego filmiku i przedłużam do poniedziałku, czyli do jutra, do 1 grudnia. Wszystkie oferty są przedłużone maksymalnie do poniedziałku. I pokazuję trzy karty. Trzy karty do wyboru. Tu jest jedyneczka ziemniaczki, dwójeczka groszek i trójeczka cebula. Warzywnie dzisiaj. I odkładamy 3, 2 i jedyneczka ziemniaczki, ziemniaczki. I dokładam jeszcze karty, które tutaj są przede mną. Ziemniaczki mówią o tym, że albo w tym tygodniu będziecie widzieć to, co macie jeszcze w blokadzie w swojej podświadomości, jakieś programy przekonania i może to Wam życie pokazywać, ale według mnie Wy sobie dacie z tym radę. Przynajmniej na razie z tego, co tutaj widzę, z pozostałych kart. Ale zobaczcie, Wy będziecie się przeglądać w wydarzenia, które będą Waszym odbiciem, zwłaszcza w jakichś relacjach, w sytuacjach. To też jest ogólnie praca z podświadomością i powiem Wam tak, że Wy jesteście w stanie zmienić swoje przekonania, swój sposób myślenia w tym tygodniu. Zwłaszcza, że następna karta jest bardzo dobrą kartą, bo ona mówi o tym, że w tym tygodniu ruszacie do przodu. Albo całościowo w życiu, albo w jakimś jednym filarze, na przykład praca, finanse, albo w jakimś swoim celu. Czyli grudzień zaczyna się naprawdę ciekawie, myślę, że fajnie, ale zaraz zobaczymy, co nam tarot tutaj pokaże. Dzisiaj będzie taki króciutki horoskop i zobaczymy energia dla jedyneczki na pierwszy tydzień grudnia. Sąd Boży, oczyszczenie, to jest to, czyli ta karta mówi o oczyszczeniu, czyli Wy faktycznie coś będziecie uwalniać ze swojej podświadomości, co Was aktualnie blokuje do czegoś. Tutaj może być praca z rodem, z dzieciństwem, albo ogólnie jakieś oczyszczanie i zobaczcie, tutaj jest kobieta, która jeszcze ostatni raz, chcę to jak najbliżej pokazać, ostatni raz patrzy się do tyłu, spogląda, co tam było trudne. Sąd Boży jest bardzo związany z rodem i z rodziną i ona idzie do przodu, czyli Wy zostawiacie jakieś sprawy rodowe, nie wasze ciężary i idziecie do przodu. Sąd Boży to jest oczywiście też oczyszczenie, więc tutaj będzie, ja czuję, że mocno energetycznie dla jedyneczki. W jakiej Wy energii będziecie głównie? W jakiej Wy będziecie głównie? Wiadomo, że nie jesteśmy cały czas w tej samej. Dwójka kielichów to jest taka przyjazna, harmonijna energia i chęć budowania dobrych relacji, ale ja tu widzę jako waszą energię to jest Równowaga i harmonia. I jaki ten tydzień jeszcze będzie? Czego możecie się w tym tygodniu spodziewać? Jedyneczki, Rydwan, Królowa Pentakli. Jakieś tutaj lekkie niezadowolenie będzie z czegoś, ale to będzie chwilowe, tak powiem, bo to jest tylko właściwie jedna karta, może dwie. No Rydwan mówi o tym właśnie ruchu do przodu. Coś idzie ewidentnie już z początkiem tygodnia do przodu. Może być to sfera zawodowo-finansowa. Jak najbardziej. Możecie też się gdzieś przemieszczać, chociaż to mniej widzę, bo tutaj jakby dzieje się dużo wokół Was. Dodatkowo to może być jakiś wyjazd, może być też jakieś planowanie wyjazdu i ten wyjazd może być dla Was tutaj ważny. Przy tym jest Królowa Pentakli, więc ja bym powiedziała, że to jest sfera zawodowo-finansowa dla większości. Ale co Wam chciałam tutaj pokazać? Zobaczcie, ona ma klucz taki złoty zawieszony i jakby często Królowa Pentakli przedstawia osobę, która po prostu zna odpowiedzi, zna rozwiązania, więc w tym tygodniu mogą pojawić się na Waszej drodze rozwiązania Waszych jakichś spraw, zwłaszcza że ten klucz jest tutaj też w środku i też jest złoty. Więc myślę, że to będzie tydzień rozwiązywania jakichś sytuacji, tydzień pójścia do przodu, tydzień stabilizacji, poczucia bezpieczeństwa. I jakby ta karta może też mówić właśnie o tej sferze zawodowo-finansowej razem z tą Królową Pentakli, że Wy będziecie z tym filarem sobie tutaj pracować, aczkolwiek coś tu nie będzie do końca Wam szło, tak jak być może chcecie, ale może to dotyczy czegoś innego, na przykład relacji, bo tu jest jakieś niezadowolenie, skupianie się na tym, że wy myśleliście, że może będzie większy sukces, a tu jest tylko taki. Bądźcie wdzięczni za to, co macie, bo będzie tego więcej. Potem dla niektórych może być tak, że będziecie czuli się samotni i to może być właśnie te troszeczkę niezadowolenie, że na przykład tutaj w sferze zawodowej, finansowej Wam wychodzi, ale w miłosnej już niekoniecznie i czujecie się samotni, ale dla części z Was ta karta po prostu mówi o tym, że Wy pracujecie nad swoim rozwojem. I to jest ten pustelnik, spędzacie czasu ze sobą więcej, no bo chcecie gdzieś tam pouwalniać jeszcze więcej rzeczy. I ostatnia karta jest otwierająca i znowu pentaklowa, więc tutaj jest otwarcie się na nową ścieżkę albo zawodowo-finansową właśnie, albo na ścieżkę rozwojową lub nowa ścieżka jakaś ogólna życiowa. Więc mocno już będzie z początkiem miesiąca, ale zobaczymy dalej.
Jaki ten tydzień jeszcze będzie dla jedyneczki? Jeszcze tutaj z wyroczni popatrzymy. Alchemia, słowo, twoje modlitwy zostały wysłuchane, bądź cierpliwa. No właśnie, więc wy zobaczycie, że już coś tutaj się dzieje i możecie oczekiwać, że wszystko będzie się działo. Ta pierwsza karta mi wyskakuje, chciała wyjść sama. Już Wam to pokazuję. Zobaczcie, twoje modlitwy zostały wysłuchane. Dostajesz jakieś znaki, być może sny, jakieś przekazy, że idziesz w stronę spełnienia jakiegoś twojego celu, marzenia, pragnienia. Za pomocą słowa jesteś w stanie faktycznie wymanifestować w tym tygodniu pewne rzeczy, ale ta alchemia też mówi o przekształceniu czegoś w sobie. Czyli z tego, co trudne, przekształcacie na swoje zasoby. I dzięki temu idziecie właśnie w te spełnienie. No właśnie, ale bądź cierpliwa. Czyli nie wszystko w tym tygodniu tutaj przyjdzie. Zrobisz jakiś odważny krok do przodu. Część osób w ogóle może jakieś wygrane tutaj, mogą być jakieś wygrane, aczkolwiek jest przy tym karta cierpliwości, więc jeżeli myślicie o jakichś wygranych, to może być tak, że to będzie w przyszłości, jeszcze nie teraz i będziecie widzieć jasno swoją drogę. Intuicja Wam też będzie bardzo dobrze podpowiadała, co robić, czego nie robić i jest to oczyszczenie, jako uzdrowienie, oczyszczenie, ostatnia karta. To, co chciało mi samo wyjść, to jest karta mistrza. Ta karta mówi o tym, że Wy albo będziecie się łączyć ze swoim wewnętrznym mistrzem, coś przepracowywać, na przykład w medytacji, albo ktoś będzie Was tutaj prowadził, ktoś może być dla Was jakąś motywacją, wsparciem. I patrzymy z jeszcze jednej talii, jedyneczki, jedyneczki, co dla Was jeszcze na ten pierwszy tydzień? No jakieś lęki, obawy tutaj będą, no bo właśnie, coś się tutaj nie spełnia do końca. To jest właśnie te niezadowolenie, ale potem to się zmienia. Coś tutaj jakby akceptujecie. No tworzycie momentami myślami swoimi, więc opanujcie swój umysł. Tworzycie myślami negatywne rzeczy. Momentami wchodzicie, to nie jest cały czas, w energię głodu, czyli niedostatku w jakimś filarze waszego życia. Bo zobaczcie, tutaj coś ściskacie, swoje marzenie, pragnienie, macie jakieś swoje lęki, obawy dotyczące jakiejś sytuacji, ale w tym tygodniu jesteście w stanie ją rozkodować i pójść w stronę jakby rozwikłania już tego, wyjścia z tego, ale nie stanie się to w jeden tydzień, musicie o tym wiedzieć, bo potem jest właśnie akceptacja, podejmowanie decyzji, działanie I wtedy już przychodzi spokój i wy działacie z tego spokoju, gdzie już się nie boicie, gdzie wy widzicie, że idziecie w dobrą stronę, tak? Że przychodzą pomysły, rozwiązania, ale no jeszcze jest jakiś przestój, to jest przygotowanie do nowego, chociaż widzicie, że te energie są bardzo różne, bo z jednej strony idziecie do przodu, tak? Ale być może to nie idzie tak do przodu, jak wy do końca chcecie, bo to ma iść małymi kroczkami. Czasami jest tak, że te energie się też mieszają. Po tym przestoju co będzie? Tutaj jeszcze są negatywne projekcje, negatywne myśli. Co po tym przestoju będzie? Ustawianie granic, a to już w ogóle ciekawe, no i działanie z własnej mocy, więc może być też tak, że gdzieś tutaj w pewnym momencie tygodnia będzie przestój, przygotowywanie się do nowego, a potem to rusza dalej sobie do przodu, co już zaczęło iść do przodu, bo według mnie już z początkiem tygodnia coś tu idzie do przodu. Środek tygodnia może być taki gorszy, a potem koniec tygodnia znowu coś rusza do przodu, więc taka zmienność będzie. I jaka bogini będzie Was wspierała jedyneczki w tym tygodniu? Bądź silny. Jesteś silniejszy niż myślisz, a Twoja moc pozwoli Ci osiągnąć to, do czego dążysz. No właśnie, tylko wszystko powolutku. Po drodze, zwłaszcza że ta moc jest tutaj i to jest taka wewnętrzna moc do zmiany. Czyli ta karta też mówi o zmianie, o tym ruchu do przodu, ale to Wy to robicie. Wy tutaj działacie. Wy tutaj przetwarzacie, Wy pracujecie z podświadomością, Wy pracujecie z blokadami i dzięki temu wprowadzacie zmiany. I tego Wam życzę jedyneczki, to tyle dla Was. Dwójeczki. Dwójeczki. To jest tydzień, gdzie będziecie wprowadzać jakieś swoje plany, cele do rzeczywistości. Więc nie przegapcie tego tygodnia, tylko działajcie, bo to od Was będzie zależało, czy Wy będziecie działać i wprowadzać powolutku u niektórych, a u niektórych od razu w dużym tempie może być wprowadzanie, ale jakby to jest dobry tydzień właśnie na wprowadzanie nowych celów, nowych planów do życia, zwłaszcza że tutaj macie bardzo fajne karty w bardzo podobnym znaczeniu. Mówiące z jednej strony o tym, że będziecie w tym tygodniu cieszyć się z życia. Będzie więcej na pewno lekkości, radości i możecie być sprawami przyziemnymi w tym tygodniu zajęci, ale da Wam to radość. Czyli nie będziecie, przynajmniej z tych kart, nie wygląda, że jakoś będziecie tym przemęczeni. A tu jest tak jakby trochę Wasz rozkwit, pogłębianie trochę wiedzy. Też tak może być. Możecie spojrzeć też na wasze sprawy w takim jaśniejszym tonie.
że tak powiem, czyli w jaśniejszych barwach. Być może odblokujecie coś w głowie, co było wcześniejszą blokadą, ale zobaczymy energetykę główną dla dwójeczki. Sąd Boży. Jedyneczka miała tą samą kartę, aczkolwiek tam trochę inaczej to wyglądało. To jest przejście do nowego. Zobaczcie, ta kobieta tutaj ostatni raz patrzy na to, co trudne, idzie do przodu. To też jest karta oczyszczenia, uwolnienia i praca z rodem, z dzieciństwem, uwalnianie się z tych spraw rodowych. Jaka będzie Twoja energia, w której będziesz najczęściej, dwójeczko? Kochankowie. Niezdecydowanie troszeczkę i przeszło mi jeszcze niezadowolenie, więc aż tak super nie będzie, ale to będzie tylko moment tego niezadowolenia, jakaś chwiejność w podejmowaniu decyzji tutaj czuję. Czyli wy wiecie, że macie ruszać właśnie ze swoimi planami i celami, ale jeszcze do końca nie jesteście zdecydowani. Możecie też trochę skupiać się na sprawach miłosnych w tym tygodniu i tutaj coś też może się oczyszczać, jeżeli chodzi o te sprawy miłosne, ale zobaczymy dalej. Jaki ten tydzień będzie dla dwójeczki? Jakieś lęki, obawy, no właśnie, niezdecydowanie, ale jest radość też. Okej, dobra. Czy zmiana sposobu myślenia jest, ale z końcem tygodnia? Tutaj wy wiecie, że z czymś musicie ruszać do przodu, musicie podjąć jakieś decyzje, ale wahacie się, bo jesteście w jakichś lękach, obawach, boicie się ruszyć z czymś do przodu. Z końcem tygodnia być może niekoniecznie ruszycie, chociaż niektórzy mogą, ale zmienicie sposób myślenia, podejścia i właśnie coś tu się uwolni, oczyści, bo zobaczcie, tutaj jest. To jest ta końcówka tygodnia, to jest zostawianie czegoś za sobą i tutaj najbardziej mi pasuje sfera zawodowa. Najbardziej. Ale jakby idziecie bardziej po swoje plany i cele, jakiś przestój w ogóle może być w tym tygodniu, albo wy po prostu będziecie musieli się odsunąć, żeby podjąć jakieś decyzje. Decyzje mogą też dotyczyć związku lub mężczyzny. To tak dodatkowo. No i tu jest ta radość, tu jest ta lekkość, o której mówiłam wcześniej, więc tydzień jest taki dosyć zmienny. Niektórzy mogą się położyć do łóżka przez jakieś przeziębienie, na przykład na 1-2 dni. Albo zostać w domu, nawet nie w łóżku, bo może być jakieś przeziębienie, aczkolwiek to może być takie zastanowienie się. No dobra, to ja się prześpię jeden czy 2 dni z jakąś decyzją, żeby ją podjąć. Macie szansę ją podjąć z końcem tygodnia. Na pewno coś uwolnić w tej blokadzie mentalnej, zmienić sposób myślenia, podejścia. I jaki ten tydzień jeszcze będzie dla Was?
Coś nieoczekiwanego tutaj przyjdzie, ale raczej dobra, chociaż tutaj są, poczekajcie, muszę to dopytać. Coś jakby wszechświat Wam tutaj pomagał. Zobaczcie, tu jest jakaś niespodzianka, ja dopytuję, a tutaj jest po prostu poddanie się siłom wyższym, wszechświatowi i wtedy wszechświat będzie działał na Waszą korzyść. Nie walczcie z niczym. Jeżeli coś nie idzie, to właśnie wejdźcie w tą energię czwórki mieczy, czyli oddalcie się od tego. Dajcie sobie czas na przemyślenia, czyli pochopnie nie podejmujcie decyzji, bo początek tygodnia to takie wahania wewnętrzne mogą być, bo Wy macie te negatywne myśli, jakieś lęki, obawy, tą głowę w tych chmurach, czyli nie widzicie pełnego obrazu tak naprawdę. Totalnie nie widzicie. I no, tak jak powiedziałam, że ciężko nie będzie, to może być momentami ciężko. Może być tutaj, ale to nie są raczej wasze ciężary. Coś wam tutaj ciąży. Jakaś sytuacja, sprawa, albo bierzecie za innych i sprawę. I to jest po prostu dla was ciężkie. I końcówka tygodnia, to co tarot nam pokazywał, w całkowicie energiach innych niż początek tygodnia. Tutaj macie miłość do siebie, poczucie własnej wartości, działanie i wasz rozkwit albo rozkwit w pracy, finansach. Może być jedno i drugie tak naprawdę. I jaki ten tydzień jeszcze będzie dla dwójeczki? Jaki ten tydzień będzie dla dwójeczki? Uzdrawianie rodowe, rzeczy z przeznaczenia dziejące się, zwłaszcza w sferze zawodowej. Dobra, już to widzę. Tutaj początek tygodnia, no to są jakieś sprawy rodowe, które faktycznie gdzieś tu będziecie uwalniać, oczyszczać i rzeczy, które się dzieją już od pewnego czasu. To jest przeznaczeniowe. Również ta karta może mówić o tym, że wejdziecie w coś zawodowego, co jest po prostu wasze. Bo tutaj jest sfera zawodowa i to do niczego innego tutaj nie podepnę. To często jest praca słowem, nie zawsze. Ogólnie ja to odnoszę do sfery zawodowej tą kartę. Czasami to jest właśnie praca słowem, typu jakiś kanał na YouTube, jakiś blog, a może nawet pisanie książki lub tworzenie jakichś kursów, warsztatów. Ta sfera zawodowa to jest coś, co jest wasze, jako wasze przeznaczenie, tak, bliskie waszemu sercu. W tą stronę macie iść. Zwłaszcza, że wszechświat mówi idź do przodu, czyli wy macie działać najbardziej w tej sferze zawodowej. W tym tygodniu podejmować tu decyzję i nie działać już z tej pozycji takiego, albo w tym starym jest tak bezpiecznie, ale tam nie jest dobrze. Tam nie ma rozkwitu, nie ma rozwoju, nie ma perspektyw.
Ich wszechświat cię wręcz wypycha do przodu, więc może nawet być momentami ciężko w tej sferze zawodowej, po to, żebyś ty poszła dwójeczko do przodu. Koniec tygodnia. To też są jakieś doświadczenia tutaj duchowe, rozwojowe i do czegoś tu się będziecie mocno przykładali. Chyba do tego, żeby zmienić ten sposób myślenia, podejścia, tak coś mi się wydaje. I faktycznie, żeby puściły stare sprawy, jeżeli chodzi o tą sferę zawodową. No dobrze. To jeszcze na sam koniec, jaka bogini będzie Cię wspierała? Pokój. Nie ma powodów do zmartwień. Wszystko wspaniale się układa. Myślę, że tutaj nic nie trzeba więcej dodawać. To wszystko dla Was, dwójeczki. Trójeczki. I trójeczki. Co Wy macie w przekazie? Już sobie rozkładam te karty. Wy macie kartę protekcji i ta karta mówi, że Wasza jakaś sytuacja jest chroniona przez siły wyższe albo Wasze plany, cele. Ale w tym tygodniu niekoniecznie to będzie wychodziło. Zobaczymy, bo następne karty, one są takie powiedzmy zatrzymujące na razie. I ta karta też często jest zatrzymująca, ale na razie mamy za mało kart, żeby tak stwierdzić. Na pewno ta karta jest dla Was dużą podpowiedzią, że to jest tydzień, żeby coś zmienić podczas medytacji, podczas jakichś praktyk rozwojowych, duchowych, żeby ogólnie się wyciszać w tym tygodniu, więc mogą pojawiać się jakieś lęki, obawy, że coś na przykład nie idzie do przodu. Karta wyroczni mówi o tym, że możecie mieć jakieś takie, dostawać albo sny prorocze mieć, podpowiadające, albo jakieś takie przekazy nawet na jawie. Może tutaj pogłębiać się intuicja, albo być ogólnie bardzo dobra intuicja, która Wam będzie podpowiadała dużo w tym tygodniu. Dar jakiegoś jasnowidzenia, jasnoczucia lub będziecie ogólnie u kogoś na przykład zaglądać, nie wiem, w tarota czy w karty klasyczne, ogólnie w przyszłość. I co dalej? Bo możecie na przykład się denerwować, że jakieś plany tutaj nie będą wychodziły Wam. Energia. Energia to jest w ogóle z takiej dodatkowej karty z tej talii. Czyli normalnie nie ma w każdym tarocie. I ta karta ogólnie mówi o spokoju, o wchodzącym spokoju po jakimś chaosie, po jakimś ciężkim okresie. Więc jak masz teraz ciężko, to przychodzi zdecydowanie spokojniejszy tydzień, aczkolwiek nie musi się nie wiadomo co tutaj dziać takiego, że rozwiąże się jakieś twoje sytuacje. Bo tutaj na razie nie ma ruchu w ogóle totalnie, tylko bardziej tak spokojnie, wyciszająco jest, jaka będzie twoja energia. Za to ty jesteś w działaniu. W działaniu albo w komunikowaniu z kimś innym, czyli możesz zdalnie się z kimś komunikować, ale to też jest energia działania, więc tu jest na razie jedyne działanie.
Jaki ten tydzień będzie dla Ciebie? No pustelnik. Praca z emocjami, ja bym powiedziała. Zamykanie pewnych tematów, zostawianie pewnych tematów za sobą. Dokładnie tak, co ten diabeł na końcu nam tutaj mówi. Jeszcze diabła mamy. Te karty, ten zestaw nam mówi, że Wy w ogóle możecie niektórzy czuć się samotni, a jeżeli macie jakąś osobę przy sobie, czy jesteście w związku, zwłaszcza tutaj przekaz dla kobiet, że jeżeli jesteście w związku i tam jest dużo samotności i ten mężczyzna Wam obiecuje, że on coś zmieni, będzie inny, to tylko Wam obiecuje. Nie zrobi tego. To taki dodatkowy przekaz, bo ten zestaw mówi o tym, że Wy będziecie tutaj przepracowywać jakieś emocje wracające z przeszłości i będziecie zamykać pewne tematy, które są trudne dla Was za sobą i coś na pewno w tej kwestii Wam się uda. I ta karta może właśnie o tym mówić, że będziecie sobie z tym pracować, możecie uczestniczyć w jakichś kursach, w jakichś warsztatach i to jest w stanie Wam właśnie tutaj pomóc. Aczkolwiek to też jest troszeczkę skupianie się na sferze zawodowej. Też może być dla niektórych tutaj sfera zawodowa. No i ten diabeł dopytałam, piątka buław, czy jakieś konflikty. Więc tutaj tak, w pracy mogą być jakieś nadużycia, jakieś konflikty, jakiś chaos. Ale tak naprawdę to może być każdy filar Twojego życia, czyli w relacji też może być jakiś chaos, jakieś kłótnie, konflikty. Również mogą być to obiecane rzeczy właśnie, że mężczyzna Wam obiecuje, a tego nie dotrzymuje. Ale również to jest praca ze swoim ego, z jakimiś przywiązaniami, z emocjami właśnie, to może być to. Czyli to Ciebie tylko może tutaj dotyczyć. I tutaj mogą też się pojawiać konflikty wewnętrzne. Jaki ten tydzień jeszcze będzie dla trójeczki? Dla trójeczki. Rozświetlenie, uzdrowienie rodowe. No emocje są, ja bym powiedziała. Emocje, możliwości do wyjścia do przodu. No ale tutaj jest chwiejność. No dobra. Tu może być tak, że początek tygodnia jest spokojniejszy, a potem coś tam zaczyna być w chaosie, że tak powiem. Może być też odwrotnie, bo to jest czytanie ogólne, więc dla niektórych może być tak, że początek tygodnia będzie trudniejszy, a potem to się będzie uspokajało i będzie się właśnie rozświetlało. Tu jest praca ze sprawami rodowymi, zwłaszcza dotyczącymi relacji, ale nie tylko. No i są emocje. To też są te relacje, więc niektórzy faktycznie gdzieś tu będą czyścić być może te sprawy właśnie rodowe pod kątem relacyjnym. No i w relacjach może być momentami tutaj konfliktowo, emocjonalnie w tym tygodniu, chociaż jesteście w stanie sobie wyjaśnić w tym tygodniu pewne rzeczy. Potem co nam się pojawiają? Jakieś możliwości, To mogą być możliwości właśnie do wyjścia z jakichś schematów, do przerwania jakichś schematów i ruszenia do przodu. I tu nawet Wszechświat Wam będzie pokazywał już z każdej strony, zwłaszcza tam, gdzie jest trudno, że Wy macie ruszać do przodu, że macie działać, aczkolwiek Wy w takiej chwiejności jesteście. Raz chcecie, raz nie chcecie, raz podejmujecie taką decyzję, raz inną. I tutaj też może być chwiejność w emocjach, ale ktoś Wam też może taką chwiejność wprowadzać poprzez swoje emocje, więc zwróćcie uwagę na taką osobę, bo to jest też Wasza praca. Dlaczego dopuszczacie taką osobę do swojego życia? Oj, bardzo zmiennie będzie, trójeczki, bardzo zmiennie będzie, bo tutaj w ogóle całkowicie inne karty nam się pokazują, bo tak jak z tamtej talii było troszeczkę ciężko i z tarota też, to tutaj wchodzi jakaś obfitość, jakieś spełnienie, tak? Widzicie efekty swoich działań. I to może być w każdym filarze życia, chociaż chyba najmniej w tym miłosnym, bo to nam się najtrudniej jakby tutaj pokazuje, bo wy gdzieś tutaj oczyszczacie swój umysł, swoją głowę i faktycznie idzie coś do przodu, jeżeli chodzi o realizację. Naprawdę macie mocno pogmatwane te czytanie trójeczki. Mam nadzieję, że coś z tego zrozumiecie. I tutaj faktycznie w jakiś sposób uda Wam się zrobić krok do przodu. Czyli to chyba bardziej wygląda tak, że ten początek tygodnia może być trudniejszy, a im dalej, to Wy będziecie kolejne gdzieś tam warstwy siebie, warstwy tych emocji uwalniać i dzięki temu ruszycie do przodu i zobaczycie efekty, bo może chodzić o tą pracę osobistą, że Wy tu zobaczycie właśnie te spełnienie i te efekty. No jesteście jak nic w jakiejś transformacji, w jakimś procesie chyba już od pewnego czasu, bo jesteście w tym jajeczku. Idziecie do swojego jakby tutaj odrodzenia, ale to jeszcze nie ten moment, to jeszcze chwila, macie na pewno zaufać. Końcówka tygodnia to jest taka wdzięczność za to, co się dzieje w waszym życiu, bo widzicie, że tutaj pewne rzeczy jakby puszczają, więc tydzień mocno rozwojowy dla trójeczek, zwłaszcza tam, gdzie jest trudno, tam mogą przyjść naprawdę duże zasoby. I jaka bogini będzie Was, trójeczki, wspierała w tym tygodniu? Biała Tara, wrażliwość. Staje się nadzwyczaj wrażliwy, unikaj toksycznych związków międzyludzkich, szkodliwego otoczenia i przykrych sytuacji. To jest chyba ten diabeł, coś mi się wydaje. To jest to. No dobrze, trójeczki, to wszystko dla Was. Pozdrawiam, papa.